Cześć, jestem Nubek i witam was w kolejnym odcinku. <sighs> Właśnie dzisiaj będziemy rozdawać pieniądze tym ludziom, bo ja po prostu jestem miły, najwyżej Seven, jak... Oj, Seven się trochę wkurzy, jak zobaczy, że mu wszystkie pieniądze z konta zniknęły, ale to już będzie jego problem, a nie mój. No więc znajdziemy sobie pierwszego glacia. Okej, mamy kolejnego glacia. Albo nie, bo on chyba się ten zbagował coś, więc idziemy po kolejnego.
Gdzie jest parking policyjny?
Cio?
Gdzie jest parking policyjny?
Nie, nie wiem. A, chodź, to cię zaprowadzę.
A,
To poczekaj, to zaraz tobie ten, czekaj, to już jadę. A czekaj, to, bo ja jestem tym celem charytatywnym, to czekaj. Dobra, wyślemy mu pieniądze. 2, 5, 5, 10, raz, 2, 3, raz, 2, 3. To taką masz małą taką kwotę.
a dziękuję, dziękuję. A dziękuję, dziękuję, Macia.
Nie, nie udawaj po mnie. Nie można tak udawać. Bo to już wystarczy, że mi w przedszkolu już tak mówili, to jestem na ciebie trochę zły. Dobra, to idź na ten parking, ja się tą żegnam, cześć.
Dobra, dzięki.
No, tak to poszło.
Miłego dnia.
Więc to by było na... A czy jest, to ja gadam, idziemy po kolejnego. O, zobaczcie, w ogóle ktoś mi napisał, ty 77. A ja napisałam, że tak, ale to... O, <laughs> pozdrawiamy Patryko 1, 2, 3, 4. No więc znajdziemy kolejnego glacia. No nikogo nie mogę znaleźć, no. W ogóle, patrzcie, ktoś mi napisał tutaj, gdzie? Że ktoś mi napisał, że chce prezent. Napiszemy mu, że tak, chwila. Tak. Dobra, więc słuchajcie, bo <laughs> nikt nie chce ze mną być w aucie. Wszyscy ode mnie uciekają. Jak tylko słyszą mój głos, to wszyscy mówią do mnie brzydkie słowa i żebym wyszedł. Więc spróbujmy mechanikowi dać jakieś takie pieniądze. O, czekajcie, może on jeszcze będzie. Ej, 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 czekaj. Ej, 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 mogę cię podwieźć. Ej, ty. Ty.
Co?
Mogę cię podwieźć.
Nie chcę.
No weź, no proszę cię. Ja robię cele charytatywne.
Nie chcę.
Dobra, to miłego. No, nikt nie chce. To damy mechanikowi. Siemanko, siemanko, serwus.
Naprawi mi pan? O dobrze, to ja panu napiwek wyślę.
Serwus.
Chwila. Dobra, dajemy mu napiwek. Przelew 160.
5 zł.
15. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak naprawdę... Dobra, już przesłałem. Dobra, to dziękuję, dziękuję. Proszę. Miłego, miłego. No, więc tak to wygląda, no niestety prawie nikt nie chciał wsiąść. Już chyba z 5 osób pytałem i tylko jedna na 5 osób. No ale dobra, najważniejsze, że byłem miły. No niestety wszyscy do mnie mówili brzydkie słowa, ale to pozdrawiam tego Patryko 123, więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam i cześć!